Panie Wojciechu, przede wszystkim chciałbym pogratulować nagrody za całokształt twórczości i zapytać, jakie emocje towarzyszą twórcowi, twórcy, który taką nagrodę odbiera.
To jest oczywiste, że to jest miłe, ale nagroda za całokształt jest taką nagrodą, no, którą w pewnym wieku się dostaje i za jakąś długoletnią działalność. W tym wypadku bardzo mnie cieszyło to, że został oprócz moich filmów, moich dokonań filmowych, został zauważony element taki edukacyjny. Ja od wielu lat razem z Andrzejem Wajdą założyliśmy lat temu już dwadzieścia szkołę filmową, prywatną, dla, nie dla początkujących, dla ludzi, którzy już są albo filmowcami, albo są ludźmi z dokonaniami w innych dziedzinach y, sztuki. I edukacja e, pochłonęła mnie po prostu dogłębnie e, i wydawało mi się, że to będę robił przez dwa, trzy lata, jak zakładaliśmy tę szkołę z Andrzejem Wajdą, a potem, że powrócę do swoich filmów. Jak do tej chwili nie powróciłem do filmów, ponieważ ona mnie absolutnie wciągnęła. To jest fascynujące, to jest strasznie interesu- ważne, interesujące i twórcze nauczanie, pod jednym warunkiem, że się naprawdę człowiek w to angażuje, że nie traktuje tego jako, no, przekażę taką podstawową wiedzę, a oni niech sobie robią, czyli studenci niech sobie robią z tym, co, co chcą. Jeżeli znajduje się tam i chce się poznać ludzi prywatnie, powiedziałbym nawet więcej, intymnie ich poznać, żeby, żeby wiedzieć, kim oni są, o czym marzą, co im się śni. I wtedy trzeba wybrać, w jaki sposób można im pomóc. Pomóc można indywidualnie, nigdy grupowo. Twórca y, zawsze jest samotny i też go należy traktować indywidualnie. Nie można en bloc, nie można w dużej grupie. Y, y, Także y, to jest fascynujące i twórcze zajęcie, edukacja, pod warunkiem, jak powiedziałem, że jesteśmy w to w pełni zaangażowani.
Bardzo, pan, bardzo pan tu ważne wspo- słowa wspomniał o edukacji. O edukacji poniekąd opowiada też film Dreszcze, jeden z filmów, jeden z trzech filmów, które były tutaj puszczane w retrospektywie pana twórczości. Oprócz Dreszczy tarnowska publiczność miała jeszcze okazję obejrzeć Zmory oraz Ucieczkę z kina Wolność. Jak po latach pan patrzy na te filmy? Czy poprawiłby pan coś w nich?
Proszę pana, Odpowiem podobnie jak Andrzej Wajda odpowiadał na takie pytanie. On mianowicie mówił tak, po pierwsze, ja nie oglądam swoich filmów, ale ja myślę o nich. Myślę tak długo, aż znajdę sposób, znajdę nowy pomysł, jakbym ten film teraz zrobił lepiej, co bym w nim zmienił. Film oczywiście jest zawsze zamknięty, to nie jest sztuka teatralna, gdzie można by wznowić przedstawienia i wprowadzić pewne zmiany. Film zrobiliśmy i dlatego dzisiaj powiedziałem, też powołując się na Andrzeja Wajdę, że kino ma żywot motyla, krótki, piękny, a potem ulatuje i nie pozostaje. Ale niektóre filmy pozostają i to twórcę tak no, wyjątkowo cieszy, że, że one się nie starzeją, że stają się uniwersalne, że są e, m, zrozumiałe, poruszające, czy też wzruszające w innych, w innej, w innej kulturze, w innych e, b, krajach, że wędrują po świecie, po Europie, czy też dalej i tam się ludzie też wzruszają. Także nie pamiętam, jak dokładnie pańskie pytanie zabrzmiało. Niech pan powtórzy.
Oto czy by, jak pan postrzega te filmy po latach i czy zmiany?
A, jakie zmiany, jakie, jakie zmiany bym zrobił? Nie, wie pan, nie robiłbym żadnych zmian w swoich filmach. One są wypowiedzią, obrazem pewnego, pewnego czasu. W tamtym momencie, kiedy ten film realizowałem, ja taki byłem. Z taką emocją patrzyłem na te i na inne sprawy. Takie rzeczy mnie wzruszały i one powinny być zanotowane. Gdybym ich nie zrobił, to teraz te filmy wyglądałyby zupełnie inaczej. E, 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 oczywiście tematy, które się tam pojawiają, bo mówiliśmy o edukacji, no są, e, okazały się, co było do przewidzenia, tematami uniwersalnymi i ponadczasowymi. Na przykład manipulacja. Jesteśmy manipulowani przez, przez media, ale jesteśmy przez szkołę manipulowani. Jesteśmy manipulowani nawet przez najbliższych, przez tych, którzy nam dobrze życzą. To nie polega na tym, że tylko manipulują nami ludzie, którzy nam źle życzą. Nie.
Ojciec, matka, przyjaciel, on coś, coś nas, coś nas chce przekonać o czymś, on chce nam coś wmówić. A my musimy być ostrożni, żeby zachować swoją osobowość. W Zmorach pada takie zdanie, to jest dialog, gdzie ojciec mówi do syna, jak uratować samego siebie z zamętu. Jak uratować, i to jest pytanie uniwersalne, jak teraz, kiedy wszyscy nam mówią, jak mamy żyć, na kogo głosować, z czego się cieszyć, jakie filmy oglądać, jakie książki czytać i tak dalej. Jak z- zachować własną osobowość, żeby nie, nie poddać się trendowi ogólnemu, bo najbardziej wartościowi ludzie to są ci, którzy potrafią e, samodzielnie myśleć, samodzielnie oceniać i yy, dlatego niektóre tematy, niektóre hasła, niektóre problemy w, w filmach, zarówno w, w Dreszczach, w Zmorach, czy w Ucieczce z kina Wolność, czy też w późniejszym filmie, nie wiem, zrobiłem film o Machiavellim telewizyjny, który, w którym jest wiele bardzo współczesnych tematów. One ciągle żyją, ciągle są ważne. Także zostawmy te filmy tak jak są, róbmy następne. Jak sami nie robimy, to patrzmy, co robią młodsi ludzie, nasi, nasi młodsi koledzy, koleżanki, bo oni też mają ciekawe rzeczy do powiedzenia.
W pana wypowiedzi padło nazwisko Wajda i padły też wiele słów o emocjach. Tutaj na festiwalu Mariusz Wilczyński zdobył nagrodę jury młodzieżowego za Zabij to i wyjedź z tego miasta, również nagrodę jury profesjonalnego. Jednym z boha- Dla jednego z bohaterów właśnie Andrzej Wajda podkładał głos. Mam pytanie, oglądał pan ten film?
Proszę pana, ja nie oglądam filmów na premierach. To jest moje celowe. Ja oglądam je pół roku później. Ja nie chcę brać udziału w, w, w takich momentach, kiedy, nie wiem, wszyscy o tym mówią, prasa o tym mówi i kształtuje się. Pozwalam sobie na, na pewien dystans. Ja pół roku później oglądam. Nie oglądałem tego filmu. Słyszałem o nim oczywiście bardzo dużo, ale przede wszystkim ja znam Mariusza. Ja go znam prywatnie i wiem, co to jest za człowiek. Widziałem parę jego animacji, także ja wiem, że to jest po pierwsze twórca uczciwy, twórca wrażliwy, twórca inteligentny i to jest właśnie twórca, który robi y, ze swojej perspektywy. A sztuka to jest opowiadanie o rzeczywistości z indywidualnej perspektywy jednego człowieka, twórcy tego. Ja uważam, że tak, ale można zrobić inny film na ten sam temat, ktoś inny będzie uważał i inaczej. Mariusz jest wyjątkowym twórcą i jest po prostu fantastyczny, bo jest wrażliwy, jest inteligentny, ma wyobraźnię, jest pracowity i ma czas, żeby słuchać i obserwować innych ludzi. To jest najlepsza, najlepsza edukacja, jaką możemy od świata dostać.
Na zakończenie chciałbym, bo prowadziłem tutaj rozmowę z panem Wilczyńskim i on wspomniał, że uwielbia filmy, które wywarły na nim wrażenie, które są takie ponadczasowe, które przekazują wartości. Czy ma pan do polecenia jakieś takie filmy? Ma pan jakąś taką listę filmów w pana życiu ważnych, filmów, które wywarły w pana, w panu życiu dużo emocji?
Proszę pana, tak naprawdę to, to, to jest parę książek, a nie parę filmów. I ja jestem gorącym zwolennikiem czytania książek, bo uważam, że one wzbudzają, one kształtują naszą wyobraźnię, nasz indywidualny sposób patrzenia na świat. I ja mógłbym takie książki wymienić, natomiast filmów nie chcę. Oczywiście jest wiele filmów, które wielkie wrażenie na mnie wywarły. Zazwyczaj to są filmy, które w, w młodości albo w wieku średnim się zobaczyło i mogę o nich mówić, że one zrobiły na mnie duże wrażenie, ponieważ po tylu latach one ciągle są dla mnie ważne. I to będzie Zwierciadło Tarkowskiego, to będzie, to będą filmy Felliniego, to będzie jakiś, jakiś tam braci Dardenne, to będzie Jim Jarmusch. Od wielu twórców ja dostałem piękne prezenty, filmowych twórców, ale myślę, że większe prezenty dostałem od ludzi piszących książki i od poetów.
To ja bym poprosił pana o y, polecenie takich książek tutaj dla widzów SYNAJ T V, takich pobudzających wyobraźnię, zmuszających do myślenia.
Ja bym bardzo polecał Państwu taką książkę, która była napisana w trzydziestych latach w ówczesnym Związku Radzieckim i to jest e, Bułhakowa książka Mistrz i Małgorzata. Tam jest i polityka, i wyobraźnia, e, i poezja. Tam jest takie, taki opis świata, jak ja do tej chwili no, uprawiam, powiedziałbym. To jest to, że to jest pomieszanie pełnego realizmu, prostego realizmu, bardzo prostych opisów z bardzo piękną poezją. To jest coś, co, co potrafił w poezji Tadeusz Różewicz, że opisywał e, coś bardzo powszechnego, codziennego, a jednocześnie ukształtowało się to wielką wyobraźnię i zostawało w, w pamięci. E, I to jako taką poetycką książkę, która bardzo wiele mówi o rzeczywistości, a nas uczy, jak patrzeć na tę rzeczywistość. Polecam Mistrz i Małgorzata, Michał Bułhakow.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego.